Pochwalony Jezus Chrystus, gorąco Was witam. Nowy tydzień. Wstajemy dla Boga. Chcemy żyć dla Boga. Nasza praca, wszystko niech będzie w Chrystusie z Chrystusem. Taką miejmy intencję. Duchu Święty, ogarnij nas. Chcemy Cię przyjąć. Dzisiaj Ewangelia mówi o uzdrowieniu w szabat. Jest to bardzo smutna Ewangelia, chociaż jest dobrą nowiną. Dobrą nowiną, bo Jezus czyni dobro niezależnie. Smutna, bo człowiek go ogranicza. Uczeni zaś w piśmie i faryzeusze śledzili Jezusa, czy w szabat uzdrowi, żeby znaleźć powód do oskarżenia Go. I wtedy Jezus mówi: pytam was, czy wolno w szabat dobrze czynić, czy wolno czynić źle? Życie ocalić, czy życie zniszczyć? I oni nie mają odpowiedzi. To jest tragedia. To jest tragedia człowieka, że stawiamy prawo ponad czynieniem dobra. To jest tragedia w zakonach, to jest tragedia we wspólnotach, to jest tragedia podczas liturgii, kiedy myślimy bardziej prawem niż miłością. Może ktoś potrzebować wsparcia obok, uśmiechu, nadziei, serdeczności, a my mamy myślenie, nie mogę się uśmiechnąć, bo teraz jest tutaj liturgia. Albo teraz nie mogę nic zrobić, bo i sobie coś tam wymyślamy. Bo jest piątek, bo jest niedziela, bo teraz idę do kościoła i, i tak dalej. Oczywiście czasami możemy być naciągani na jakieś dobre rzeczy zamiast liturgii, zamiast pójść do Pana Jezusa na modlitwę. Tak też bywa, że jesteśmy wtedy odciągani, nagle dużo rzeczy do zrobienia. Ale Pan Jezus pokazuje, że w naszej głowie miłość musi być zawsze na pierwszym miejscu. Dopiero potem cała reszta. Nie może być tak, że ktoś mówi, że mam coś zrobić, a ja w ten sposób komuś zaszkodzę, jakąś szkodę mu zrobię, że z tego powodu będzie w lęku, będzie w jakichś trudnościach. Najpierw miłość, najpierw miłosierdzie, a potem cała reszta. To jest coś, czego potrzebujemy się nieustannie uczyć, ponieważ uczeni w piśmie i faryzeusze, ludzie świątyni mają myślenie bardzo często najpierw prawo, a potem cała reszta. Całe seminaria mają taką formację, które pokazują bardzo mocno najpierw prawo liturgiczne, najpierw prawo, a potem cała reszta. Nie, najpierw jest miłość, również podczas liturgii. Najpierw jest miłość, najpierw jest nadzieja, najpierw jest serce człowieka, a potem dopiero jest prawo i cała reszta. Błogosławię Wam na tę refleksję. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie piękny dzień w mocy Bożej. Cali bądźcie przy Chrystusie. On chce mieszkać w was, w waszym sercu. Do zobaczenia. Kliknijmy tutaj albo tam. Teledysk Mocni w Duchu. Dalsza nasza modlitwa. Do zobaczenia jutro.